No i stoimy. Nic tam się nie rusza. Wow! No tu niektórzy wychodzą, niektórzy idą do tyłu. No to co, w tym czasie zrobimy piknik?
Tak. Mieli kawę, to jeszcze bym kawę zrobiła.
No mam kawę, ale wiesz jaką, no nie?
Nie no, mówię, że gdybym miała kawę, no kawę, normalną kawę, jakbym wzięła,
No.
to bym zrobiła. Ale nie mam.
Świetna Barbara z Sardynii. Pomidorki są i to to są pomidory z, z naszego ogródka.
No wiem.
Są, jest tam widelec gdzieś może, albo
Coś tu się znajdzie.
uwalony w tym. W tym pudełku jest uwalony w burakach.
Ja mam lepszy. Taki cię satysfakcjonuje.
Ło, spod wiaty. A serek do tego będzie?
Już może być.
Jest taki biały. Tylko nie będzie go gdzie... Od... Chyba że ci otworzę tam.
Nie.
Nie mogę. Żaden problem. Co?
Dobra, możesz zamknąć.
Już zamykać?
Mhm.
Nie muszę.
Chodzi mi o to, żeby tu nie powypadały mi te rzeczy.
A to co to za rzeczy tam mamy?
No tutaj. To, no jakieś tam gary.
A, bo to z tamtej strony mamy, no racja. No, zestaw idealny. Weź tak delikatnie krój po tym plastiku.
Taki większy pokroju, co?
No, pewnie.
Łatwiej jeść. Proszę, widelec.
Mm, to może ja idę do ciebie.
To chodź. Tylko żebyśmy się kapnęli.
Mm.
Coś się zacznie dziać?
Wiesz, to wszyscy na piknik wychodzą. Łażą po autostradzie, no ale co się dziwicie? Co nie?
To może potrwać, nie? Chwilę.
No boję się, że tak. A widziałaś ile tam?
Teraz nie patrzyłam. Trzymaj widelec. Proszę bardzo.
Hmm. Mhm.
Ale dobra.
No. To jest piknik.
No.
Mm, mm, mm,
Coś takiego powinniśmy jutro mieć do plecaka.
mm. Tak, ale strzelam, że będziemy się chcieli zatrzymać na jakiegoś kebaba albo coś tam, nie?
Chociaż właśnie przecież... O właśnie.
Kebab w Jastrzębie, w tej... Nie, w Jastarni.
I ostatni.
Najedzony.
Albo foka. Też, ale chyba ten kebab to...
Mhm.
Myślałam o nim ostatnio.
<clears throat> Tak w ogóle to tu mamy ogórki. Mm, te pomidory, ale tam też. Jeszcze ogórki.
Hmm?
Dobra, łażą ludzie po asfalcie, to chyba nie ma się co śpieszyć.
Chyba jest czas.
<clears throat> Ten serek to zjemy cały chyba.
Myślę, że tak.
Tak jak patrzę. Mogłabyś to otworzyć jakoś?
Mam to zdjąć?
Słucham?
Mam to zdjąć?
Chyba tak. <clears throat> Myślę, że zjemy to. Bez problemu. No dalej ludzie są na asfalcie, czyli dupa.
Hmm.
No, musiało się tam coś wydarzyć.
<clears throat> No. Może odepnę rower i podjadę tam.
Niektórzy je po, po prostu jechali przed siebie.
Tym korytarzem, nie?
Mhm.
<clears throat> No.
Hamowania.
No, żenła. Trochę wstyd. Nawet nie trochę.
No chyba, że tam jest jakiś zjazd.
<clears throat>
Mm, też to chyba niemożliwe.
Cieszcie się Państwo, że teraz nie mamy mikrofonu.
O!
Bo niektórzy by mogli zejść chyba. Albo rozpieprzyć telewizor.
Hmm, wyłączyliby po prostu.
<clears throat> Bo tu chyba mogłaby pomóc jedynie melisa czterdziestoprocentowa.
Liczona na litry czy na...
Mhm. No patrz.
No, coś słychać już. Chyba jakiś sygnał, czy nie? Mm. Już może mam zwidy. O, mamy. Nie, słychać coś.
Mhm.
Proszę. A to czeka na, na to, aż zgaśnie światło, jak to mój tata mówi, czy co? Karetka?
Ostatniego kęsa nie powinno się jeść tylko z potrawy, którą, której samemu się nie przyniesie. A można powiedzieć, że ty to przyniosłaś, więc możesz. No nie?
Nie rozumiem. Nie powinno się jeść kęs, ostatniego kęsa.
Tak.
No. O, grubiutko.
Ło. No.
Boże, jakie to niebezpieczne. Jak on taki rozpędzony tu jechał, nie?
Jechał na sygnale.
Nie, no wiem, ale... Przerażające.
<clears throat> Myślałem, że te pomidory opędzlujemy całe, a tu nie.
No, poczekaj. Daj mi chwilę.
To można chyba wytrzeć, przetrzeć, nie?
Zaraz to zrobię. A, to jest wszystko.
<clears throat> A mamy coś z przeznaczeniem na
No co?
yy, kosz?
Nie bardzo chyba.
<clears throat> O. Może być, nie? <clears throat> To ma zostać w Jastrzębiej? Czy to jest do, do ogórów?
Do góry.
Ale w sumie jakby zostało w Jastrzębiej coś takiego, to też bym się nie pogniewał.
Chyba jest. Wydaje mi się, że kupowałam, ale... Może nie? A może do tego rzucimy te kosze śmieci?
No jasne, pewnie.
No to i tak się tu nie zmieści. Dobra, umyjemy to później.
Nawet ci wino mogę dać.
Nie, dzięki.
No wszystko jest. Koszka czekolady nawet jest.
No tak.
Ja tam chyba sobie w ogóle zostawiałem w Jastrzębiu. No dobra, może nie będę. Teraz tu kruszył tą czekoladą. Lepiej na zewnątrz, nie? Mhm, to dawaj.
Dobra.
Od razu możemy to dać tu. O. I nic się tu już nie wydarzy złego.
Po pikniku.
Po pikniku. Jak tam nasze rowersony? Dobrze. Nie wybiły szyby. Oj, nic tu nie widać, żeby się ruszało.
Skoro przyjechało pogotowie, to zaraz się coś ruszy.
Czy ta babka z tym psem to sobie wyszła na ten pas zieleni?
Nie wiem.
No zobacz. <clears throat> A, żeby zobaczyć może, co się dzieje.
No nie no, pies się musiał może wysikać.
No ale to tutaj ma przecież trawnik po prawej stronie.
Ale to jest taka skarpa, ona go nie puści, bo to jest bigiel.
No to przecież tam go tym bardziej nie puści. Jeszcze samochody jeżdżą, no ja bym tam...
Ale tam może z nim wejść, a tutaj on ma...
Ja bym tam dwój nie chciał walić przy takim natężeniu.
No ja bym tam nie chciała schodzić z tym psem na dół, powiem ci.
Ale to mamy przyjemny pieprznik. Podoba mi się.